9:07 rano. Światła w hangarze Whitestone Aerospace były zimne. Samotny ojciec Ethan Walker, technik utrzymania ruchu, stał sztywno przed nową CEO. Victoria Hale, jej spojrzenie było lodem. Przesunęła teczkę po biurku. Jest pan spóźniony, stwierdziła bez emocji. Zostaje pan natychmiast zwolniony. Ethan skinął głową, wiedząc, że to koniec. Odpiął identyfikator i odwrócił się. Jego współpracownicy spuścili wzrok. Ethan ledwo dotarł do wejścia, gdy ogłuszający huk przeszył powietrze. Na zewnątrz awaryjnie wylądował helikopter Navy Seahawk. Oficer wpadł przez drzwi, a jego głos przeciął ciszę. Gdzie jest Ethan Walker? Potrzebujemy go. Teraz. Victoria Hale zamarła. Kompletnie bez słów. Ethan Walker miał 39 lat. Cichy ocalały, samotny ojciec. Jego życie kręciło się wyłącznie wokół ośmioletniego syna, Bena. Ben był bystrym dzieckiem, pełnym wyobraźni i dobroci, ale cierpiał na ciężką, nieprzewidywalną astmę. 5 lat temu, po nagłym powikłaniu podczas operacji ratującej życie, Ethan stracił żonę, Sarę, fundament jego świata. Od tamtego dnia Ethan miał jeden cel – stabilność. Dla Bena. Żył bez skargi, wybrał anonimowość. Ethan nie zawsze był anonimowy. Przed tragedią był inżynierem lotniczych systemów pokładowych w marynarce wojennej. Elita, najlepszy z najlepszych. Słynął z naprawiania niemożliwych błędów technicznych pod ekstremalną presją. Odszedł ze służby. Odmówił awansów na najwyższe stopnie, gdy zdrowie Sary zaczęło gasnąć. Zrezygnował z misji bojowych na rzecz czuwania przy jej łóżku. Po jej śmierci Ethan szukał pracy bez blasku, za to z elastycznością. Szkoła Bena, wizyty w szpitalu. Tak trafił do Whitestone Aerospace, jednego z największych wykonawców obronnych w kraju. Przyjął najniższe stanowisko, technik serwisowy. Naprawiał awionikę w wycofanych myśliwcach. Jego doświadczenie, jego specjalistyczna wiedza spoczywały głęboko pod wypłowiałym plecakiem i dawnym mundurem. Nikt nie znał prawdy, a Ethan nigdy się nią nie chwalił. Dziś Ethan się spóźnił. Spóźnił się prosto z pola bitwy strachu i wyczerpania. Atak astmy Bena zaczął się o 4 nad ranem. 4 nerwowe godziny na pediatrycznym sorze. Ulga, gdy Ben odzyskał oddech, natychmiast ustąpiła lękowi zegara. Ethan wiedział, że dojazd był niemożliwy, ale spróbował. Nowy system urlopowy, odchudzony przez Wiktorię, wymagał 3 szczebli zatwierdzeń, stworzony do blokowania zwykłych zwolnień lekarskich, nierodzinnych katastrof. Zgłoszenie UR Visit CN wisiało w systemie, czekając na kliknięcie menedżera.
Menedżera sparaliżowanego przez nowe korporacyjne wskaźniki. Nie kliknął zatwierdź, zanim nie sprawdziłby stanów magazynowych. Zator biurokratyczny sprawił, że spóźnienie Ethana wyglądało jak bunt. Nie troska. Wiktoria nawet nie czytała dokumentów. Widziała okazję. Przy 12 pracownikach. Przykład do odstrzału. Nie toleruję nieposłuszeństwa wobec zegara, syknęła. Whitestone to precyzja, panie Walker. Nie emocje. Pana kryzys nie ma znaczenia dla harmonogramu kontraktu. Ethan nie protestował. Spojrzał na jej zaciśniętą szczękę i zrozumiał, że obrona nie miałaby sensu. Był zbyt zmęczony, by błagać, zbyt złamany, by walczyć. Przyjął wyrok. Publiczne upokorzenie było niczym przy strachu o Bena sprzed kilku godzin. Zerwał identyfikator bezpieczeństwa. Ciężar świata wrócił na jego barki. Przy wyjściu obejrzał się na hangar, na szkielety maszyn, które znał lepiej niż własny życiorys. Pomyślał tylko o Benie, czekającym w domu z panią Rodriguez. Opuścił teren z plecakiem i bez pracy. Powietrze było zwyczajne, aż przestało. Beton zaczął drżeć. Niebo zawyło. Rotorowy wstrząs uderzył w trawnik CEO i rzucił ludzi do ucieczki. Navy Seahawk wylądował brutalnie. Drzwi boczne wysunęły się, zanim śmigła zwolniły. Z wyskoku oficer w nienagannym mundurze polowym, podpułkownik, porucznik. Człowiek jednego celu. Misja. Przeskoczył panikę ochrony. Ignorował radiowe wrzaski. Kurz, żwir, papiery, burza. Helikopter przyklęknął. Dowódca wyskoczył. Natychmiast. Wiktoria stała jeszcze w drzwiach, sekundę po zwolnieniu Ethana. Odzyskała władzę. Dowódco, zaczęła z trudem, walcząc z gasnącym skowytem maszyn. To teren prywatny. Nie wolno tu lądować bez zgody. Żądam wyjaśnień, kto to zatwierdził. Oficer zatrzymał się na centymetry od niej. Pokazał laminowaną kartę. Formalność? Jej tytuł go nie obchodził. Była przeszkodą. Jestem komandor Hayes. Mam priorytetowe pełnomocnictwo od połączonych szefów sztabów. Odtąd obiekt czasowo podlega jurysdykcji marynarki wojennej. Gdzie jest Ethan Walker? Teraz. To niemożliwe, wyszeptała Wiktoria. Ten człowiek właśnie został zwolniony. To technik serwisowy najniższego szczebla. Powtarzała słowa, próbując wierzyć we własny autorytet. Hayes nie mrugnął. Patrzył jak chirurg na źle postawioną diagnozę. Jego milczenie było aktem oskarżenia. Technik najniższego szczebla? Powtórzył, jakby ważył ironię w dłoni. Myli pani narzędzia z inżynierem. Ten technik to najważniejszy zasób w kryzysie bezpieczeństwa narodowego, dotyczącym sprzętu produkowanego właśnie przez Whitestone. Czterech wyszkolonych oficerów marynarki walczy o życie 30 mil od brzegu, a pani próbowała zablokować akcję ratunkową. Pani CEO, dodał dowódca ciszej, ale ciężar tych słów miał siłę wybuchu.
Zwolniła pani jedynego człowieka na całym wybrzeżu, który może ich uratować. Wiktoria cofnęła się, jakby otrzymała fizyczny cios. Pokój, nadzorcy, kierownicy skamienieli. Śmigła milkły, a cisza po nich była absolutna. Menedżer średniego szczebla, blady i spocony, podbiegł do Wiktorii z trzęsącymi się dłońmi. Czytał alarm z systemu marynarki. Mam, to odrzutowiec szkoleniowy T-45. Awaria kaskadowa w pomocniczym układzie sterowania lotem. Kodowa blokada. Minimum mocy. Spadek ciśnienia hydrauliki. Zbyt daleko nawodowanie. Standardowe protokoły nie działają. Komunikat wymienia jednego cywilnego eksperta, który zatrzymał identyczną awarię w symulacji 6 lat temu. Ekspert to Ethan Walker. Wiktoria poczuła, jak jej świat rozpada się pod ciężarem jednej prawdy. Spojrzała w stronę wejścia do hangaru. Pustą przestrzeń, w której jeszcze chwilę wcześniej stał technik najniższego szczebla. Niemożliwa prawda uderzyła w nią jak taran. Mężczyzna, którego zwolniła za minutowe spóźnienie, był tajną bronią, zapomnianym geniuszem połączonym ze światem czarnych operacji i bezpieczeństwa narodowego, którego nie była w stanie pojąć. W tej samej chwili Ethan, który usłyszał zamieszanie i wywołanie swojego imienia, pojawił się na skraju pasa. Jeszcze nie odszedł. Stał tam w wypłowiałym granatowym mundurze serwisowym. Komandor Hayes dostrzegł go natychmiast. Wykonał szybki, natychmiastowy salut, ostry i precyzyjny. Był to salut wyszkolonego oficera, który rozpoznaje równy umysł, partnera w kryzysie. Ethan Walker odruchowo oddał salut. Ruch był nienaganny, krótki, dokładny, wojskowy. Wiktoria widziała taki gest tylko w archiwalnych nagraniach historii. W tym jednym perfekcyjnym ruchu zrozumiała, kim naprawdę był człowiek, którego właśnie odrzuciła. Mr. Walker, zaczął Hayes, porzucając formalność na rzecz pilności. Znasz protokół. Oni tracą drugą pętlę sterowania. Możesz przeprowadzić obejście stąd? Ethan nie spojrzał na Wiktorię. Nie spojrzał na tłum, na kamery mediów, krążące już przy ogrodzeniu. Jego myśli były setki mil dalej, w środku walczącego kokpitu. Zadał tylko jedno pytanie, spokojne, konkretne, zawodowe. Czy są potwierdzone obrażenia? Brak, odpowiedział Hayes, ale zbliżają się do wartości krytycznych, sir. Sterowanie powierzchniami szaleje. Oscylacje wymykają się spod kontroli. Ethan tylko skinął głową. Nie poprosił o przywrócenie pracy.
Nie poprosił o identyfikator, nie poprosił o zgodę. Ruszył z brutalną skutecznością, jak ktoś, kto należy do innego świata. Hayes otworzył drzwi helikoptera. Ethan odrzucił plecak, wspiął się do Navy Seahawk, w stalową, szarą czeluść. Granatowy mundur serwisowy kontrastował dziwnie z metalem wokół niego. Gdy wirniki ponownie ryknęły, zagłuszając wszystko, Wiktoria mogła tylko patrzeć. Blada, wstrząśnięta. Trzymała w dłoni jego odpięty identyfikator. Mężczyzna, którego zwolniła, został właśnie zabrany przez marynarkę wojenną USA, by ratować życie, podczas gdy ona została na ziemi, a z jego odznaką. W chwili, gdy helikopter oderwał się od betonu, Wiktoria pobiegła do biura i zażądała pełnej teczki personalnej Ethana Walkera. Nie chciała teczki serwisowej. Chciała oryginalny formularz aplikacyjny, ten, który zawierał jego historię służby. Usiadła przed monitorem, ściągnięta na twarzy, a gdy plik się załadował, zobaczyła profil nie technika, ale żołnierza wartości najwyższej próby. Ethan Walker, były Chief Warrant Officer 4, US Navy, główny inżynier systemów lotniczych Floty Pacyfiku, starszy konstruktor narzędzi diagnostycznych dla grup lotnictwa pokładowego. Nie naprawiał świateł. On projektował systemy, które mówiły innym, dlaczego światło gaśnie. Jego zadaniem nie było serwisowanie usterek. Jego zadaniem było tworzenie narzędzi, które usterek miały nigdy nie dopuścić. Zobaczyła medale za bohaterstwo techniczne, za decyzje podejmowane w powietrzu, gdy inni tracili kontrolę. Medal Navy and Marine Corps Medal za odwagę bez użycia broni. Zobaczyła propozycję bezpośredniej komisji na stopień Lieutenant Commander. Odrzuconą. Wypis: powody osobiste, opieka krytyczna nad rodziną. Wiktoria zapadła się w fotel. Ona, dumna CEO, przegrała z zegarem, który Ethan ignorował z powodu życia. Zrozumiała, że oceniała go miarą ambicji, której on nie potrzebował udowadniać, bo jego ambicją nie była ranga, było życie ludzkie i obecność przy nim. Tymczasem w helikopterze Ethan siedział spokojnie, połączony z T-45 poprzez satelitarny kanał bezpieczeństwa. Strumień danych był przerażający. Maszyna walczyła z wysokością, miotana wiatrem, a piloci siłowali się z drążkiem, który nie odpowiadał. System tkwił w pętli, korygując nieistniejące znoszenie, wysyłając stery w dziką, niekończącą się oscylację. Ethan przeanalizował telemetrię na wojskowym laptopie. Błąd nie był przypadkowy. To był duch kodu, który znał po imieniu. Rozpoznał sygnaturę błędu. Moment przekazania kontroli z systemu fly-by-wire do ręcznego obejścia podczas manewrów wysokiego G. Moduł pośredniczący napisany przez Whitestone Aerospace. Ethan jako główny inżynier projektu zgłosił ten błąd 4 lata temu. Raport formalny, rozwiązanie, przeprojektowanie modułu plus opóźnienie kontraktu o wiele miesięcy plus milionowe koszty. Ale poprzedni zarząd, spanikowany bonusami, kazał błąd zamaskować, nie naprawić. Wprowadzono tanią łatkę za $50. Przerzucono dane błędu do zmiennej wydmuszki. Testy końcowe przeszły. Ostrzeżenia zniknęły. Ethan poczuł lodowatą pewność, samolot nie spadał przez awarię. Samolot spadał przez korporacyjne kłamstwo. Jeśli T-45 runie, nie będzie to tylko porażka marynarki. To będzie koniec Whitestone, odpowiedzialność karna, cywilna i moralna. A Ethan był jedynym człowiekiem, który znał kod obejścia maskujący błąd. Przez słuchawki jego głos stał się liną ratunkową. Pilot, słuchaj mnie. Odłącz wszystkie systemy trzeciorzędne. Wymusimy sekwencję obejścia. 4 Delta 9 Alfa. Powtarzam. 4D9A. Instrukcje były sprzeczne z intuicją, skomplikowane, ale oparte na jego tajnej wiedzy o kodzie masce. Sekwencja 4 Delta 9 Alfa była dokładnym wyzwalaczem diagnostyki, którą sam stworzył. Zmuszała system do rozpoznania zmiennej wydmuszki i wykonania twardego resetu na tablicy wtórnych siłowników sterów. Piloci, walcząc o życie, zaufali wezwaniu jednego eksperta. Wykonali polecenia bez wahania. Przez 27 minut, minut bolesnych jak wieczność, Ethan prowadził pilotów przez serię ręcznych, wysokiego ryzyka manewrów zaprojektowanych, by zmusić oprogramowanie do zwolnienia blokady. Sterował ich czasem, mówiąc dokładnie, kiedy wykonać ręczne komendy, by ustabilizować fizyczny samolot, zanim kod resetu zacznie działać. Margines błędu wynosił sekundy, sekundy, które dzieliły życie od morza. Wiatr wył, a odrzutowiec drżał. Na ekranie parametry krytyczne, powoli wbrew logice jak cud, zaczęły się stabilizować. W końcu głos pilota przebił się przez zakłócenia, gęsty od ulgi. Sterowanie odzyskane. Lecimy swobodnie. Powtarzam, sterowanie odzyskane. Odrzutowiec na granicy paliwa wylądował bezpiecznie w pobliskiej bazie wojskowej. Załoga była cała. Komandor Hayes, który słyszał każde słowo, spojrzał na Ethana Walkera z bezgranicznym podziwem. Mr. Walker, powiedział po prostu, uratował ich pan. Kilka godzin później historia wybuchła w kraju. Reporterzy zlecieli się do Naval Air Station. Na podium przed kamerami komandor Hayes w otoczeniu czterech uratowanych pilotów mówił spokojnie, z ciężarem prawdy. Załoga żyje. Jest bezpieczna. Zostali ocaleni dzięki niezrównanej wiedzy jednego człowieka. Cywila, inżyniera. Mówię o Ethanie Walkerze. To prawdziwy bohater.
To dzięki niemu wrócili dziś do domu. Media natychmiast zalały obieg jego twarzą. Nie zmęczonego technika z hangaru, lecz człowieka skupionego, zdeterminowanego, który ratował życie zdalnie, z innego świata. W Whitestone Aerospace Victoria oglądała transmisję na żywo. W swoim biurze widziała obrazy, helikopter Navy Seahawk, pilotów pełnych ulgi i Ethana, wciąż w mundurze firmy, która go upokorzyła. Zrozumiała ogrom swojej pomyłki, nie tylko w ocenie człowieka, ale w historii zbrodni firmy, której sekret trzymała w dłoni. Uratował załogę, tak. Ale dał też wojsku niepodważalny dowód, że Whitestone ukrył śmiertelny błąd w kodzie. Prawda nie tylko wylądowała, prawda wylądowała u niej. Linie telefoniczne Whitestone eksplodowały. Dzwonili klienci wojskowi, udziałowcy, regulatorzy federalni. Żądali odpowiedzi. Wiktoria miała dwa wyjścia: ukrywać kłamstwo i upaść, gdy śledztwo ujawni kod, albo przyjąć prawdę i ocalić resztkę moralnego autorytetu. Pamiętała jego oczy. Nie oczy leniwego technika, lecz zmęczone oczy ojca, który wybrał odpowiedzialność zamiast rangi. Zwołała nadzwyczajne posiedzenie zarządu. Pominęła porządek obrad. Rzuciła na ekran analizę, której Ethan użył w helikopterze. Przedstawiła prawdę. Wadliwy moduł, łatkę, maskowanie błędu, pośpiech poprzedniego zarządu, bonusy ważniejsze niż życie. Sprzeciw był natychmiastowy i brutalny. To zawodowe samobójstwo, Wiktoria, wrzasnął jeden z dyrektorów, uderzając pięścią w stół. Mówimy o miliardach odszkodowań i więzieniu. Zaprzeczamy wszystkiemu. To wina pilota. Oskarżymy Walkera o sabotaż. Wiktoria nie drgnęła. Jej głos zabrzmiał jak dzwon alarmowy sumienia, którego nie znała. Nie! Nie przyszłam tu nadzorować korporacyjnego zabójstwa. Wstrzymujemy produkcję T-45 natychmiast. Ogłaszamy publiczny audyt bezpieczeństwa i wycofujemy wszystkie jednostki. Współpracujemy z marynarką. W pełni. Akcje spadły o 20% tego samego dnia. Straty były kolosalne, ale koszt kłamstwa byłby większy. Wybrała uczciwość zamiast krwi na zegarze. Wieczorem pojechała sama do skromnego domu Ethana i Bena. Bez garnituru, bez wizytówek, bez świty. Zapukała. Drzwi otworzył Ben w za dużej piżamie. Spojrzał poważnie. To pani zwolniła mojego tatę. Wiktoria uklękła do jego poziomu oczu. Poza dumą, poza tytułem, poza wstydem. Tak, to ja, wyszeptała miękko. I przyszłam powiedzieć, że popełniłam straszny błąd. Ben, jestem winna twojemu tacie przeprosiny, których nie da się zmierzyć. I dług, którego nie da się spłacić. Ethan stanął w progu, wycierając dłonie ręcznikiem.
Spokojny, niezdziwiony, skinął do Bena. Ben wrócił do książki, usatysfakcjonowany odpowiedzią. Rozmowa, która nastąpiła, była długa i prawdziwa. Wiktoria nie dawała wymówek, dawała fakty. Przyznała, że jej ambicja przesłoniła człowieczeństwo. Zaproponowała mu powrót do pracy, nie jako technika serwisowego, ale jako głównego architekta systemów i bezpieczeństwa, z ogromną pensją i bezpośrednim raportowaniem do niej. Ethan słuchał cierpliwie. W końcu powiedział: nie potrzebuję tytułu, Miss Hale, ani wielkiej pensji, choć doceniam ofertę. Potrzebuję jednego: odbierać syna ze szkoły codziennie o 15:01 i być przy nim na każdej wizycie i w każdej nagłej chwili. Moja pensja musi iść na długoterminowe konto escrow dla przyszłości medycznej i edukacyjnej Bena, żeby moja uwaga mogła być poza biurem, gdy mnie potrzebuje. Jeśli mnie chcecie z powrotem, przyjmie pani moje warunki i ramy zarządzania, które wprowadzę, oparte na radykalnych audytach bezpieczeństwa. Wiktoria zrozumiała, że wielkość nie mieszka w biurku, lecz w godzinach spędzonych z tymi, których kochasz. Przyjęła wszystkie warunki, nie z przymusu, z szacunku. Ethan wrócił do Whitestone, ale świat wokół niego był już inny. Nie był już niewidzialny, był kompasem moralnym firmy. Zamiast wypłowiałego munduru serwisowego nosił teraz proste, funkcjonalne ubrania kierownictwa. Ale jego priorytety nie zmieniły się ani o milimetr. Pracował z tym samym skupieniem, lecz codziennie o 15:01 wychodził, by odebrać Bena. Wiktoria, odmieniona przez katastrofę, która nie nadeszła, przebudowała kulturę firmy. Elastyczne godziny, bezpieczeństwo i uczciwość ponad wyniki kwartału oraz fundusz stypendialny dla dzieci pracowników, nazwany na cześć bohaterstwa i moralnej przejrzystości, które zignorowała tamtego dnia. Whitestone czekała jeszcze długa odbudowa, ale powstawała na fundamencie prawdy. Nowa maksyma firmy, często przypisywana Ethanowi w wewnętrznych notatkach, brzmiała: człowieczeństwo ponad sprzętem. Pewnego popołudnia, gdy Ethan szedł po pasie w stronę auta, Navy Seahawk przeleciał nisko nad głową, wracając do bazy. Zwykły widok. Tym razem nie wylądował. Ben w piżamie przy aucie spojrzał w górę. Tato, czemu już z nimi nie latasz? Czy oni nie potrzebują cię tam, żebyś naprawiał rzeczy? Ethan obserwował odrzutowiec wspinający się ku chmurom. Na jego twarzy pojawił się blady, dumny uśmiech. Oni potrzebują, żeby system był dobry, synku. I ja się upewniłem, że jest. Wybrałem zostać na ziemi teraz. Moja praca tam jest skończona. Moja praca tutaj dopiero się zaczyna.
Wiktoria stała na balkonie, patrzyła, jak odjeżdżają razem. Zrozumiała, że Ethan ocalił firmę nie dlatego, że był inżynierem, ale dlatego, że był dobrym człowiekiem, którego system wartości wymuszał prawdę. Nie szukał reflektorów, szukał syna. Zapamięta tę straszną minutę, gdy go zwolniła. Najgorszą minutę jej zawodowego życia. Ale minutę, która nadała sens reszcie jej przyszłości. Bo firma może przeżyć stratę pieniędzy, ale nigdy stratę sumienia. Głos narratora zamknął historię, niosąc ostatnią prawdę, dźwięczną jak wyrok, którego nie można było już odwołać. Zwolniła go w jedną nieuważną minutę, ale resztę życia zajęło jej zrozumienie dlaczego. To był człowiek, którego powinni byli zatrzymać od początku. Wieczorem opowieści, wieczorne opowieści. Jeśli wierzysz, że takie historie zasługują, by je opowiadać, zostaw komentarz i subskrybuj Wieczorne Opowieści. Opowiadamy historie, które nie mogą zostać zapomniane.